Cześć! W dzisiejszym bardzo krótkim wideo parę przydatnych informacji, jak sprawdzić w Niemczech, w miejscowości, w której macie mieszkać, czy jest tam dobry dojazd, czy jest komunikacja miejska, czy jeżdżą autobusy, pociągi, może U-Bahn, może metro i czy cena mieszkania, jakiegoś noclegu, które znaleźliście, nie jest za wysoka. Szczególnie kieruję to do osób, które przyjeżdżają do Niemiec do pracy na krótki czas i może znajdują hotele dla pracowników. Zajmijmy się najpierw komunikacją miejską. Czy w miejscu, na przykład poza miastem, w którym chcecie zamieszkać, jest dobra komunikacja, czy jest tam łatwo dojechać? Najprostszy sposób, żeby to sprawdzić, to wpisanie tego adresu na Google Maps. W Niemczech w Google Maps, tak jak w polskiej aplikacji Jak dojechać, są wszystkie informacje, jakie autobusy tam dojeżdżają, czy jeździ tam metro, czy pociąg. Więc wpisujecie na przykład miejsce pracy, gdzie będziecie musieli się dostać i adres, gdzie będzie wasz nocleg. I robicie połącz, sprawdź połączenie. Google Maps automatycznie pokazuje Wam lub drogę autem, jaka jest trasa, jak daleko, czy są korki, jaką trasę poleca i drogę komunikacją miejską. Pokazuje wszystko, naprawdę wszystko, jak daleko musicie dojść do przystanku, jaki jest najbliższy przystanek, pokazuje różne opcje połączeń, czy z przesiadką, czy autobus, czy metro, czy jakiś pociąg. Nawet mocno oddalone małe miejscowości, tam też będzie pokazywał, jaka tam jest komunikacja. Może być oczywiście sytuacja, że rzadko co albo nic tam nie dojeżdża. Natomiast Google Maps będzie dla Was wielką, wielką pomocą i to jest jedyna aplikacja dla połączeń w Niemczech, dla sprawdzania mobilności, która jest Wam potrzebna. Druga kwestia to mieszkanie. Najprostszym sposobem, który ja stosuję, aby sprawdzać, czy ceny nie są zawyżone dla mieszkania, to po prostu porównać je z innymi cenami mieszkań do wynajmu w danej okolicy albo z miejscem w WG, czyli w mieszkaniu, gdzie mieszka więcej osób. W tym celu możecie wykorzystać dowolną stronę, porównywarkę, stronę, gdzie zamieszczane są ogłoszenia na wynajem mieszkań. W Google możecie wpisać Wohnung vermieten i miasto, w którym będziecie szukać tego mieszkania. Na przykład Immo24 albo Immobilien Scout. Na obu tych stronach znajdziecie całą masę mieszkań do wynajęcia, w których możecie wpisać filtr, że szukacie tylko w tej okolicy do jakiejś określonej ilości kilometrów, do jakiej kwoty, ilość pokoi. Zaznaczcie na przykład jeden pokój, bo pewnie chodzi tutaj dla Was o nocleg jednopokojowy, więc porównujcie też z mieszkaniami jednopokojowymi.
Jest to dla Was przede wszystkim bardzo prosty sposób, żeby porównać, czy może taniej jednak opłaca się wynająć mieszkanie lub znaleźć miejsce w mieszkaniu z wieloma osobami. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę, że w większych miastach w Niemczech będzie Wam na początku trudno znaleźć mieszkanie i trwa to jakiś czas. I dlatego zapewne w takich sytuacjach łatwiej jest skorzystać z hotelu robotniczego. Natomiast w mniejszych miejscowościach poza dużym miastem jest to łatwiejsze. Natomiast często takie umowy są wtedy na przykład minimum 3 miesiące, a jeżeli chcecie pracować, załóżmy tylko z jakiegoś powodu krócej, to może to być niekorzystne dla Was. Proszę Was, żebyście wzięli pod uwagę, że jednak bardzo istotne jest to, żebyście byli w Niemczech zameldowani. Takie jest prawo i gwarantuje Wam to też lepsze bycie lepiej traktowanym w urzędach, no i w ogóle daje Wam to prawo do skorzystania z jakichkolwiek urzędów i do bycia traktowanym jako legalny mieszkaniec, jeżeli jesteście zameldowani. A z drugiej strony, jak wynajmujecie mieszkanie, no to wtedy też macie gwarancję, że będziecie mogli się zameldować. To jest ten plus wynajmowania mieszkania lub wynajmowania miejsca w takim WG, czyli mieszkaniu wieloosobowym, że wtedy jest też umowa z najemcą i możecie się zameldować. Z bycia zameldowanym płyną same korzyści legalne, bo możecie też wpisać wasz rzeczywisty adres na umowie, co często jest pomijane i próby są obejścia tego, ludzie się meldują pod jakimś innym adresem u jakichś znajomych albo wręcz nawet nieznajomych, płacą im za to, listy wszystkie przychodzą urzędnicze i z pracy wtedy na ten adres, oni nawet o tym nie wiedzą. Z tego bierze się bardzo dużo komplikacji. Więc wliczając koszta i licząc sobie, ile zarobicie w Niemczech, ile chcecie zaoszczędzić, weźcie pod uwagę te koszta, może troszkę więcej za mieszkanie albo za nocleg, za miejsce, gdzie będziecie mieszkać, ale z możliwością zameldowania się. Jeżeli jesteśmy już przy temacie mieszkań, pracy, zameldowania, znajdywania mieszkania, to również bardzo ważną kwestią jest, żeby ustalać wszystko pisemnie. Często przyjeżdża się do Niemiec do pracy i bardzo dużo rzeczy takich jak nocleg w Niemczech, stawka godzinowa, zakres pracy określanych jest ustnie przez telefon, ponieważ jedna strona jest w Niemczech, druga jest w Polsce i dogadywane wszystko jest na telefon. Często taka osoba po drugiej stronie może brzmieć bardzo miło i bardzo przekonywująco i macie przekonane, jesteście przekonani, wierzycie tej drugiej osobie, sami jesteście słowni, więc wychodzicie z założenia, że skoro z drugą miłą osobą wszystko dogadaliście na telefon i macie to w pamięci, to że wszystko będzie w porządku. Natomiast realia są takie, że dla waszego bezpieczeństwa gwarantuję wam, że najlepiej jest, jeżeli po rozmowie telefonicznej Każdej z kolei będzie lepiej, jeżeli usiądziecie do telefonu, do komputera w spokoju, weźmiecie sobie te 15 minut dla siebie i napiszecie w mailu dokładnie wszystko to, co zostało powiedziane, na przykład stawka, adres, gdzie będziecie mieszkać, adres, gdzie będziecie pracować. Pamiętajcie, że to są dla Was ważne informacje, których nie chcecie, żeby się zmieniły, bo i Wy się już na to przygotowujecie, że będziecie pracować w Hamburgu, a nie nagle w Bielefeld albo w Bremen. Więc te miejsca, ile będziecie płacić za nocleg, jaki jest Wasz zakres pracy, na ile zatrudnienie. I taki mail to już jest dużo większa gwarancja, że rzeczywiście czeka na Was zatrudnienie w Niemczech o takich warunkach niż telefon. Telefon i to, co ustaliliście ustnie, nawet z najbardziej uprzejmie i miło i serdecznie brzmiącą osobą, nie jest żadna gwarancja i nie możecie się od tego odwołać. Żyjemy niby w XXI wieku i wydawałoby się, że tak wielu Polakom już tak dobrze żyje się w Niemczech i wychodzimy z tego stereotypu Polaka, który gdzieś jest robiony w konia, który oszukuje jeden drugiego, ale mimo to znajomi, bliskie mi osoby, wszyscy jeździmy, podróżujemy między Polską i Niemcami i wciąż spotykamy się z tymi historiami, gdzie Polak albo rusza co dopiero co do Niemiec, albo już jest w drodze i nagle dostaje informację tylko krótką, że jednak zatrudnienie na niego nie czeka. No, nagle coś się zmieniło, albo wręcz dostaje tylko telefon. Różne tego typu historie i szczególnie oczywiście takie sytuacje mają miejsce w przypadku osób, które mieszkają w mniejszych miejscowościach w Polsce, którzy może bardziej są zdani na tą pracę za granicą. I właśnie w ten sposób możemy temu zapobiec. Po pierwsze, każdą rozmowę telefoniczną zamieniać rzeczywiście też w maila, czyli pisemnie, w SMS-a, Messengera, maila, zamienić to, co zostało powiedziane. W ten sposób macie pisemne ustalenie tego i zawsze potem, nawet jeżeli ktoś Wam coś odwoła, zachowa się wobec Was nie w porządku, możecie się odwołać, możecie podjąć drogę sądową, może nawet też porozmawiać z tą osobą i powiedzieć: ustaliliśmy to i to, mam to pisemnie. Wysłałem Ci to, widziałeś to, mamy to pisemnie, więc jak się teraz, jak wyjaśnimy tą sytuację? Natomiast jeżeli mamy ustalone wszystko tylko telefonicznie, no to nie możemy w tym przypadku nic zrobić, może nam być tylko smutno. Ten kanał prowadzę właśnie po to, żeby tego typu sytuacji unikać, żeby przypominać Wam o tym, żeby na przykład rozmowy telefoniczne przed rozpoczęciem jakiejś pracy wynajęciem mieszkania w Niemczech ustalać pisemnie. I nie mówię tylko tutaj o relacji Polak z Polakiem, ale z jakąkolwiek inną narodowością. Po prostu warto jest, sama się wiele razy o tym przekonałam, to, co zostało powiedziane przez telefon, jeszcze raz napisać w mailu, żeby ta osoba to otrzymała, najlepiej jeszcze odpisała krótko tak, okej, dzięki za podsumowanie. Tak naprawdę, jeżeli ta osoba nie miała wobec Was złych zamiarów, to podziękuję Wam za to, że to Wy zrobiliście za nią tą robotę, bo to Wy podsumowaliście cały telefon, całe to wszystko, co zostało powiedziane dla tej osoby. Jeżeli zrobiliście to sumiennie i tam wszystkie są rzeczywiście takie informacje, jak powiedzieliście przez telefon, to ta osoba ma już gotową notatkę dla pracodawcy, dla siebie, do swojego archiwum, gdzie mam napisane wszystko, co zostało z Tobą ustalone. Więc tak naprawdę wykonaliście pracę sekretarki, pomogliście i sobie, i tej osobie. Wszystko jest super. Miało być krótkie wideo, a <laughs> dodałam jeszcze parę informacji od siebie, które mogą być jednak dla Was bardzo, bardzo istotne i uratować Wam <laughs> sytuację w Niemczech. Życzę Wam powodzenia, trzymam za Was kciuki. Pamiętajcie, że możecie pisać pod tym wideem i każdym innym komentarze, pytania. Jeżeli Wam się zdarzyła jakaś sytuacja, też piszcie. Albo ja Wam doradzę, albo ktoś inny, kto jest może w tej społeczności. Tutaj jest masa osób, która jest chętna pomóc i podzielić się swoim doświadczeniem za granicą. Bardzo Wam za to dziękuję, że jesteście tutaj, że piszecie otwarte komentarze i że poświęciliście mi swój czas. Do zobaczenia. To jeszcze raz ja. Teraz dopiero zobaczyłam, że stanęłam za blisko, bo kabla mi nie starczy. Mam mikrofon na kabel, nagrywam na telefonie i nie widzę tak naprawdę, co tam jest nagrywane. To się dla mnie tak bardzo nie liczy, bo od 3 lat, jak nagrywam tego YouTube'a, to zawsze myślałam tylko o tym, żeby przekazywać Wam wartościowe treści. Nie liczyło się dla mnie, co tak dokładnie jest na tym obrazie. Chodziło mi o to, żeby przekazać Wam moje doświadczenie, które zbieram tutaj z latami. Po 3 latach doszłam do wniosku, że jednak czas na to, żeby kupić sobie aparat, kamerę do robienia wideo, taką przeciętną, której używają też inni youtuberzy, gdzie będę mogła odwrócić sobie lusterko i będzie mi się dużo łatwiej nagrywało i przyjemniej dla Was i łatwiej będzie mi się to wszystko też montowało, zgrywało na komputer i tak dalej. I będę przede wszystkim widzieć, czy stoję dobrze. Dla Was to też oznacza, że będzie wideo przyjemniejsze do oglądania, bo nie będę miała na przykład uciętego czoła, tak jak na całym wideo przed chwilą, pewnie teraz. I nie będzie też wisiał kabel, bo razem z aparatem kupię sobie też mikrofon. Natomiast nie chcę ponosić całych tych kosztów sama, bo robię to dla Was, jesteśmy tutaj wszyscy społecznością. Jest nas już tutaj 2270 subskrybentów, czyli tyle osób, które mnie ogląda i które uznały to wideo, te odcinki na tym kanale za wartościowe. Gdyby każdy z Was zapłacił na zrzutce, przelał, dał od siebie złotówkę, jedną złotówkę, To ja uzbieram na kamerę wideo i gwarantuję Wam za to, że kupię sobie za to kamerę wideo, którą będę nagrywać dla Was lepsze wideo. Dla Was będzie to przyjemniejsze do oglądania, a dla mnie będzie jeszcze łatwiejsze do przygotowywania i będę jeszcze bardziej też zadowolona z tego efektu. Wy również, uwierzcie mi. Więc to jest dla Was teraz okazja do zaangażowania się, może do podziękowania mi w jakiejś formie i do przeznaczenia złotówki na naprawdę wartościowy cel. Link do zrzutki pod wideo, wszystkie inne informacje o moim Instagramie też i o Patronite, bo Patronite'a też już mam. Natomiast na Patronite wpłaty są regularne, a na zrzutce możecie dokonać tylko jednorazowej wpłaty. Może być to też wiele wpłat, ale że macie tam <laughs> możliwość zrobienia tej jednorazowej na przykład złotówki. To już wszystko. <laughs> Żegnam Was z moim, nie wiem nawet teraz, czy czołem, czy bez czoła, czy ze świecącym czołem, czy bez świecącego czoła. Najważniejsze, że nagrałam to wideo i przekazałam Wam to, co chciałam. Cześć!